Siema widzowie, witam was w moim kolejnym odcinku. Witam was w moim kolejnym odcinku. Siema widzowie. Moje brainy to są takie spoko. Co będę miał trylion. Myślałem, że nukleary dinozaura XD. Adi się dołączy, to kradniemy mu. Widzowie, będzie do rozdawania, dodawajcie mnie tutaj mój nick. Tutaj mój nick i bardziej dodawajcie Janka, bo to jego serwer. Dodawajcie Janka i mnie. Jest, jest! Dobra, widzowie, jest. I 67 leci na was, dla was. 67 leci dla was. 67 leci dla was. Widzowie! Wojan, ty myśli... O?
Nie, kocham cię.
Dobra, mamy tu widza. O siema, mamy widza, patrz, kto jest. Ty sami jeden wredny. Siema to dla ciebie. Siema to dla ciebie. 67. Ok. Co? Na 70. Na 70. Na 70. Na 70. Widzowie, na Pa! Rozdajemy 67. 67, 61 jest jedno. Jedno. To mój kanał. To mój kanał. No nie dobije się 200 ani 100, ani 1 T, ani 1000. Dobra, na 100 subów rozdajemy tego 67, rozdajemy tego 67 na 100 subów. Na 100 subów go rozdajemy. Jednak na 100 subów go rozdajemy. Jednak na 100 subów go rozdajemy. No, wbijajcie 100 subów i rozdajemy 67. Wypadł stąd! Aha. XD, D, D. Dobra, no na 100 subów rozdajemy. Rozdajemy 6, 7 na 6, na 100, rozdajemy 6, 7 na 100 subów. Dodawajcie Janka i mnie, tego Wojana nie dodawajcie. Dodawajcie Janek, widzicie nick niego i a mnie nie dodawajcie, mnie nie. Mnie nie dodawajcie, bo ja mam już dużo znajomych. Bo ja mam już dużo.
Oj, on trochę taki słaby, chyba coś mu dam. Wojan! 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 Chcesz coś? Chcesz coś? Wojan, chcesz coś? Chodź, chodź, chodź. Dobra. Szybciej, szybciej. Niech to się otwiera szybciej. Tipi tako. Tipi tako. To, to. Bierz sobie to. Bierz, bierz. O kurde, ja nie, poczekajcie. Weź. No, no. Dobra, otwieramy mu. My musimy mieć, chciałeś. Chcę. Chciałem mieć 100 subów. Wojan! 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 Weź tipi tako. No mam nowy kanał. Mam nowy kanał, widzowie. Zapraszam was do zasubskrybowania kanału. Klaudia Kuba Machnaccy. Zapraszam was do zasubskrybowania. Tam będzie coś moja siostra stawiać, te, ja coś tam będę stawiać. Na 100 subów rozdajemy 67.
Na 100 subów rozdajemy 67. Widzowie. Dobra, jednak 200 subów i rozdajemy 200 subów i rozdajemy tego 67. Co oczywiście mój kolega ukradł temu koledze, co go zna dłużej XD. Dobra, na 200 subów jednak rozdajemy. Rozdajemy. Znaczy na 200 subów. Na 200 rozdajemy 67. Otwórz, otwórz. Otwórz. Otwórz, Janek. No otwórz. Otwórz bazę. Dobra, lecimy dalej. My robimy Lala Sahur Komisją. Co to kurwa jest? Ok, ale jutro. Jeszcze rozdajemy wam La Sahur Komisjon i tego 67. Rozdajemy was. Dobra. Pożegna, pożegna. Tak. Zero się koń. Janek. Już końcę odcinek. Pożegnajcie. Pa widzowie. Taki mały ja, taki. Pa widzowie. Naura!